Ja 20 lat w tym robię. Tu, po tych lasach. 20 lat ścigam morderców, gwałcicieli, pedofilów i znam ich. Wyczuwam. Bo węch mam prawdziwego psa. I doświadczenie. I po wszystko sięgnę, żeby dorwać skurwysyna. Po to, czego nie rozumiem też. Co jest w naturze? To, że matka dziecko zostawia.
Kto ci powiedział, że zostawię? Co mówi chłopak?
Że zasnął.
Druhenki wianek uwiły, z towarzystwa wyłączyły. Ruta moja zielona, we trzy rządeczki sadzona.
Anka! Coś pan kiepsko żonę woła. Jak pan w ogóle nie chciał jej znaleźć? Anka! Anka!